Olśniewające żółte światło biło od trzech ukończonych kart misji. Hyrkan podziwiał je w duchu. Och, w pokoju z butelkami starannie ustawionymi na półkach Mawung sprawdzał dokonania Hyrkana, wspominając jednocześnie te groźne, czerwonookie potwory, które zniszczył stojący przed nim młodzieniec. Powoli podsumował, utrzymując swój zwykły, surowy ton. 950 pancernych małp, 104 wilki kłowe i 76 jadowitych jaszczurek. Świetnie! Dzięki tobie śledztwo postępuje bardzo sprawnie. Przy okazji, co to za wyraz twarzy? Zaskoczony nagłą pochwałą, Hyrkan nie mógł ukryć swej ogromnej radości. Jego policzki nadęły się, oczy przymknęły od szerokiego uśmiechu, a na twarzy pojawił się różowy rumieniec.
Hyrkan podrapał się po głowie i niezręcznie zaśmiał. Ach, przepraszam, po prostu zastanawiałem się, na co wydać te pieniądze, które właśnie zarobiłem. Ma Wung przerwał mu, a jego głos stał się poważny, gdy rozwinął na stole starą mapę. Proszę, skup się, ponieważ następne zadanie będzie szczególnie niebezpieczne. Wzrok Hyrkana natychmiast wyostrzył się, utkwiony w mapie. Palec Ma Wunga mocno nacisnął na konkretne miejsce. Tutaj, w pobliżu szczytu góry, pojawił się wojownik niedźwiedź. Jego słowa wywołały przerażający obraz w ciemnej przestrzeni. Gigantyczne istoty zwane wojownikami niedźwiedziami. Miały do 4 metrów wysokości, stały niczym wieże z kości i mięsa, z oczami płonącymi czerwono jak rozżarone węgle w mroku. Kłęby mrocznego, czarnego dymu owijały ich potężne ciała, a co bardziej przerażające, były w pełni wyposażone w zbroję i ostrą broń, niczym ludzcy wojownicy. Ma Wung spojrzał prosto na Hyrkana, jego ostry wzrok pełen pilności. Jeśli uda ci się znaleźć, skąd biorą broń, będzie to ogromna pomoc w odkryciu tożsamości zepsutego.
Hyrkan spojrzał w górę spokojnym tonem, potwierdzając zadanie. Innymi słowy, chce pan, żebym ich pokonał i przyniósł jedną z ich broni. Rozumiem. Ma Wong spojrzał na stojącego przed nim młodzieńca, którego twarz wykrzywiała troska. Pot kropelkami pokrył mu czoło, a on z obawą powiedział. Myślisz, że sam sobie poradzisz? Nawet ucznicy mieli trudności w walce z nimi w pojedynkę. Chyba powinieneś poszukać. Będzie dobrze. Hyrkan zdecydowanie uciął, przeżywając niepokój Mawonga. Odwrócił się, ukazując rozmówce profil swojej kanciastej twarzy. Poranne słońce padło na nią, rozświetlając jego pewny siebie i nieco chłodny uśmiech. Już wiem, jak sobie z nimi poradzić. Po tych słowach wyszedł z pokoju, pozostawiając Mawonga z niedokończonymi wątpliwościami. Pod rozległym niebem Hyrkan przemierzał gęste lasy, kierując się w stronę odległego, majestatycznego pasma górskiego. Zatrzymując się na starej, kamiennej ścieżce, otworzył wytartą mapę ze skóry. Palec wskazał bezpośrednio na zakreślony symbol głowy potwora, oznaczający położenie celu. Patrząc na niewyraźną, ponurą drogę przed sobą, Hyrkan pomyślał, na pewno tam, już prawie jestem.
Hyrkan stał ze swoją kościstą świtą, z zadowolonym uśmiechem na ustach, skrzyżował ramiona, wpatrywał się w pustkę przed sobą i oznajmił. Teraz nadszedł czas, by trochę się pokazać. Z szerokim, podekscytowanym uśmiechem podniósł rękę i aktywował urządzenie na nadgarstku. Natychmiast przed jego oczami pojawiło się wirtualne okno handlowe emitujące jaskrawe niebieskie światło wraz z komunikatem systemowym: Otworzyłeś okno aukcji. Możesz brać udział w aukcjach z innymi graczami. Niezliczone bronie, zbroje i rzadkie przedmioty przesuwały się po ekranie, każdy z przypisaną ceną. Stojąc obok kościanego wojownika, Hyrkan skoncentrował się na przeglądaniu listy, mrucząc pod nosem. Najlepsze wyposażenie, jakie mogę kupić na obecnym poziomie, to na pewno zestaw żmijowej kości. W jego umyśle pojawił się obraz czaszki owiniętej groźnym wężem kostnym pośród błyszczących złotych monet. Bez wahania natychmiast przystąpił do zakupów. Seria komunikatów systemowych wyświetlała się nieprzerwanie, potwierdzając jego transakcję, gdy złote monety szybko znikały z jego ekwipunku. Zakupiłeś naramienniki żmijowej kości, zakupiłeś buty żmijowej kości, zakupiłeś rękawice żmijowej kości, zakupiłeś...
Hyrkana otoczyła mistyczna zielona aura, promieniująca od nowo założonego przez niego ekwipunku. Na ekranie pojawił się komunikat systemowy potwierdzający imponujące statystyki. Obrona zwiększona o 70, mana i siła po 34. Ponadto noszenie całego zestawu zmniejszy zużycie many o 10%. Całkowity koszt tego ulepszenia wyniósł 37 896 zł. Hyrkan uśmiechnął się z zadowoleniem, wydając z siebie satysfakcjonujące pf. Radość szybko przerodziła się w szalony śmiech. Odchylił głowę do tyłu, krzycząc z zachwytu: to jest właśnie smak pieniędzy! Za resztę kup wszystkie księgi umiejętności w moim zakresie poziomu. Skrajna euforia sprawiła, że przewrócił się na ziemię, śmiejąc się bez ustanku na oczach swoich szkieletowych żołnierzy. Natychmiast pojawiła się seria kolejnych komunikatów systemowych, potwierdzających pomyślny zakup ksiąg umiejętności, rozkład dusz, oślepienie, wzmocnienie mięśni, fałszywe serce, kościana bomba i skamienienie. Kolejne 17 593 zł zostało wydane. Po chwili delektowania się Hyrkan wstał, strzepując kurz z ubrania, nasunął kaptur na głowę, zasłaniając połowę twarzy, ale nie kryjąc pewnego uśmiechu i ostrego spojrzenia. Mruknął. Dobra, wciąż jestem trochę daleko od poziomu niedźwiedziego wojownika, ale z tym wszystkim będę mógł. Właśnie wtedy jego szkieletowi żołnierze jednocześnie podeszli bliżej, ich oczy błyszczały jak gwiazdy, spoglądając na swojego pana z wyczekiwaniem, jakby pytając, a co z nami?
W wirtualnej przestrzeni sklepu Hyrkan powiedział: a, racja, prawie zapomniałem o was, dzieciaki. Pomyślał o swoich szkieletowych wojownikach. Wskazał tarczę, a w jego głowie pojawił się pomysł. No cóż, to chyba będzie pasować szkieletom. Ale w chwili potwierdzenia zakupu tuż przed nim pojawiło się zimne niebieskie powiadomienie. Niewystarczające środki. Słowa odbiły się w jego szeroko otwartych ze zdumienia oczach. Wyjąkał: co? Skończyły mi się pieniądze? Czyżbym wydał wszystko?
Odwrócił się, zimny pot wystąpił mu na czoło, stając naprzeciw cierpliwie czekających szkieletowych wojowników. Z wymuszonym wyrazem twarzy zawahał się, wyznając: dzieciaki, ja jestem trochę bez grosza. Natychmiast atmosfera wokół stała się ciężka. Hyrkan osłupiał na tę nagłą zmianę. Ich postawa się zmieniła? Pośpiesznie wyjaśnił, próbując ratować sytuację. Nie zrobiłem tego celowo. Kiedy tylko zdobędę więcej pieniędzy, było jasne, że jego szkieletowi podwładni postanowili strajkować, zostawiając swojego pana samemu sobie.
Zawołał głośno, tak jest, pewnie zarobię więcej pieniędzy po polowaniu na to. Na rozkaz swojego pana armia szkieletów o jaskrawo świecących lazurowych oczach natychmiast ruszyła do działania, pędząc naprzód z zawziętym zapałem. Hyrkan odetchnął z ulgą, myśląc w duchu, uff, dobrze, że stado dzików przeszło obok w samą porę. Ci faceci są naprawdę dziwnie opętani przez ekwipunek. Teraz pozostał tylko jeden dzik. Skulił się w kącie, drżąc na całym ciele, z łzami w oczach, wydając żałosne piski quick. Naprzeciwko niego inny szkieletowy wojownik, którego oczy świeciły teraz hipnotyzującym fioletem, uniósł ostry miecz. Zimne ostrze opadło zdecydowanie, kończąc ostatni, rozpaczliwy pisk quick ofiary.
Wśród zrujnowanego pola bitwy Hyrkan zirytowany rozkazał swoim kościanym żołnierzom: hej, nie marnujcie więcej czasu, kończcie to, uzbroję was w drodze. Zanim skończył mówić, jaskrawe czerwone światło rozdarło noc. Potężna, niszczycielska wiązka energii śmignęła tuż obok Hyrkana. Hyrkan gwałtownie się odwrócił z przerażeniem na twarzy. Co to właśnie było? Zapytał oszołomiony. Hej! Z tyłu dobiegł chłodny, wyniosły głos. Ciemna sylwetka w bojowym ekwipunku powoli zbliżała się. Ciężkie buty grzęzły w żywioratym gruncie. Osoba zatrzymała się i autorytatywnym tonem rzekła: kim ty w ogóle jesteś, że śmiesz tu polować bez pozwolenia? Ten obszar należy do gildii Apollo. To imię było jak grom z jasnego nieba. Hyrkan zamarł, jego oczy szeroko otworzyły się ze zdumienia. Zimna kropla potu powoli spłynęła mu po skroni. Wyjąkał: to jest...
W ponurym lesie nagle drogę zagrodziły trzy muskularne, łyse postacie. Ich przywódca z paskudnym uśmiechem na ustach warknął groźnie. Chcesz umrzeć? Cała trójka ruszyła naprzód, ich ciężkie kroki ugniatały wilgotną ziemię. Hyrkan obserwował w milczeniu, z pogardą myśląc, znowu banda leszczy. Nie zwracając uwagi na postawę Hyrkana, przywódca z zuchwałością wypiął pierś, przedstawiając się. Nazywam się Wang Yang, to jest Eyang, a tam Ilyang. Jesteśmy wielkim trio Gildii Apolina. Słysząc to, Hyrkan nagle wybuchnął śmiechem, niezwykle promiennym i rześkim. A więc tak. W następnej chwili uśmiech zniknął z jego ust. Potężna aura eksplodowała, otaczając ciało Hyrkana jasnym, niebieskim blaskiem. Zanim trio zdołało zareagować, pomknął jak błyskawica, przetaczając się przez nich jednym ruchem. Rozległy się ogłuszające smyk, smyk, odgłosy zderzenia energii, a wszyscy trzej potężni mężczyźni zostali bezlitośnie odrzuceni, zanim zdali sobie sprawę, co się stało.
Hyrkan lekko cmoknął, jego twarz wyrażała irytację. Znowu kilku przegranych próbuje mnie sprowokować. Co za bzdura! Mruknął, jego zimne spojrzenie przemknęło po leżących na ziemi ludziach. Dlaczego ostatnio przyciągam tylu takich ludzi? Może powinienem iść do jakiegoś szamana czy coś? Ledwie skończył mówić, niedbale kopnął leżącego w pobliżu, który jęknął ponownie. Czuł, że nie warto tracić więcej czasu, więc Hyrkan odwrócił się plecami do pola bitwy. Właśnie zmarnowałem tu czas. Chodźmy, kościotrukę. Na jego rozkaz jego armia szkieletów natychmiast potruchtała za nim, szybko znikając w gęstwinie lasu. Gdy zniknęli z pola widzenia, jeden z pokonanych graczy próbował się podnieść. Zacisnął zęby, patrząc z nienawiścią w kierunku, w którym poszedł Hyrkan. Och, ośmieliłeś się zaatakować naszą gildę? Sprawimy, że pożałujesz! Mrucząc klątwy, drżącą ręką podniósł nadgarstek, aktywując urządzenie komunikacyjne wyglądające jak zegarek. Rozbłysło słabe niebieskawe światło. Gdzieś daleko, w półmroku, dłoń pokryta błyszczącymi pierścieniami delikatnie gładziła pręgowane futro olbrzymiego tygrysa. Bestia cicho mruczała w gardle, a jej złote oczy jarzyły się jasno. Jej właściciel nagle zastykł, jakby właśnie otrzymał niespodziewaną wiadomość. Co? On zaatakował moich podwładnych, nawet słysząc moje imię?
W okazałej sali, gdzie złote światło lało się z lamp, potężny mężczyzna zasiadał na tronie obitym tygrysią skórą. Przed nim gracz w pomarańczowym stroju klęczał w pokorze ze spuszczoną głową. Tak, panie, odparł gracz. Mężczyzna na tronie przemówił, jego głos, chłodny i pełen autorytetu, rozniósł się po pokoju. Sprowadźcie go tu, niezależnie od ceny. W tym samym momencie błyszcząca sztabka złota z trzaskiem wylądowała na stole, niczym potwierdzenie nieodwołalnego rozkazu. Twarz przywódcy tonęła w cieniu, odsłaniając jedynie parę płonących, czerwonych oczu, kipiących nienawiścią. Wyciągnął palec do przodu, cedząc przez zaciśnięte zęby słowa pełne gniewu. Zapłacisz mi za to, że ośmieliłeś się zlekceważyć moją reputację. Jego złowroga przysięga zdawała się rozpływać w powietrzu, mieszając się z powoli opadającymi czerwonymi liśćmi klonu w odległym lesie. Wśród tej scenerii Hyrkan zatrzymał się, jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Wyszeptał z zaskoczeniem: cóż, wygląda na to, że w końcu dotarłem na miejsce. Silny wiatr przeleciał przez głęboki wąwóz, gdzie on i jego szkieletowa armia posuwali się po nierównej ścieżce. Chwilę później pojawiło się niebieskie powiadomienie systemowe potwierdzające jego cel. Strefa pojawiania się wojowników niedźwiedzi.
Z zimnym, pewnym siebie uśmiechem Hyrkan odwrócił się i zawołał. No to idziemy? Hej, szkieletowi żołnierze, jesteście gotowi?
Pełność siebie na twarzy Hyrkana natychmiast zamieniła się w irytację. Co wy tam cholery wyprawiacie? Skończ te cyrk! Przed gniewem swojego pana oddział szkieletowych żołnierzy natychmiast skurczył się, z minami pełnymi skruchy. Po skorygowaniu formacji Hyrkan spoważniał, jego głos stał się ostry, gdy przedstawiał zadanie. Dzisiaj udamy się na polowanie na niedźwiedziego wojownika. Jest na 70. poziomie i ma 3 fazy, więc musimy się dokładnie przygotować do tej bitwy. Stał na wysokim wzniesieniu, zanim rozpościerał się widok na zrujnowane pole bitwy. Dym, ogień, a miecz wbity w ziemię dodawał mu autorytetu. Jego wzrok omiótł całą armię czekającą na rozkazy poniżej. Ale gdy już go pokonamy, będziemy mogli wyprzedzić 30 najlepszych gildii pod względem postępów w głównym zadaniu. Dlatego nie oczekuję żadnych błędów, jasne? W odpowiedzi na jego zdecydowane rozkazy wszyscy szkieletowi żołnierze stanęli na baczność, salutując z pełną dyscypliną.
Hyrkan zamknął oczy, cicho instruując swoją armię szkieletów. Róbcie dokładnie to, co ćwiczyliśmy. Nagle napłynęła potężna fala żądzy krwi, sprawiając, że ziemia lekko zadrżała. Hyrkan szeroko otworzył oczy, na jego ustach pojawił się lodowaty uśmiech, gdy odwrócił się w stronę cienia. Jak to mówią, o wilku mowa. Ach, nie, w tym przypadku o niedźwiedziu. Za nim szkieletowi żołnierze patrzyli na swojego pana błyszczącymi z podziwu oczodołami. Z gęstej mgły powoli wyłoniła się potężna sylwetka. Był to humanoidalny potwór z głową niedźwiedzia, o muskularnym ciele pokrytym ciężką metalową zbroją i z ogromnym ostrzem z dłoni. Jego oczy płonęły złowrogim czerwonym blaskiem. Przed Hyrkanem pojawiła się tablica informacyjna, potwierdzająca tożsamość wroga. Niedźwiedzi wojownik, poziom 70. Zaczynajmy, wyszeptał Hyrkan z determinacją. Szybko podniósł rękę, wskazującym palcem naciskając świecące na niebiesko urządzenie na nadgarstku. Rozległ się mechaniczny głos. Slot wyposażenia. Aktywuj. Natychmiast niedźwiedzi wojownik ryknął tak głośno, że aż ziemia zadrżała. Jego gniewny ryk zdawał się rozdzierać przestrzeń. W tym samym momencie z Hyrkana wybuchła magiczna, błękitna fala energii. Znana maska Hahoe pojawiła się, zakrywając połowę jego twarzy, a ciemna, kolczasta zbroja szybko otoczyła jego ciało. Stojąc w centrum szalejącego wiru energii, Hyrkan podniósł głowę, gotowy na śmiertelne starcie.
Wśród wirującego mroku Hyrkan uśmiechnął się pewnie i arogancko. Tę główną misję, oświadczył stanowczo, podejmę sam. Tymczasem w innym miejscu, pod czystym błękitnym niebem usianym jaskrawo czerwonymi liśćmi klonu, Hacz patrzył w stronę odległego majestatycznego pasma górskiego. Mruknął, to pewnie góry Bulkas. Chwilę później Hacz szedł szlakiem przez las, w pełni skupiony na czekającym go zadaniu. Przyjechałem tu zaraz po obejrzeniu filmu o opancerzonej małpie. Mam nadzieję, że maska Hahoe nadal tam jest. Jednak nagle jego kroki ustały. Przez dłuższą chwilę milczał, po czym oparł się o pień drzewa z wyraźnym rozdrażnieniem i irytacją na twarzy.
Cholera, dlaczego ja muszę tu przyjeżdżać, do tej dziury zabitej deskami? Hatch wymamrotał ze złością. Jestem ważną postacią, a oni wysłali mnie tu tylko po to, żeby schwytać jakiegoś żółtodzioba.
Hedge drżąc krzyknął, co? Użyć siły, jeśli się nie podporządkuje? To jest przestępstwo? Przed nim stał gigantyczny dzik król 65 poziomu, z czerwonymi, wytrzeszczonymi oczami, a jego ostre kły mierzyły prosto w ofiarę. Panika szybko ustąpiła. W mgnieniu oka Hedge podniósł głowę, a jego spojrzenie stało się ostre. Podniósł swoją laskę, a fala magicznej mocy gwałtownie eksplodowała. Wściekłe płomienie z rykiem runęły prosto na potwora. Przed dzikiem pojawił się lśniący czerwony krąg magiczny, a ogień pochłonął go wśród wrzasków. Hedge odwrócił się plecami, cicho obserwując płonącego potwora. Mruknął. Naprawdę, tak bardzo chcę rzucić tę robotę.
W przestrzeni przesyconej mistycznym, niebieskim światłem, gdzie w powietrzu unosiły się zwiędłe czerwone płatki kwiatów, stał Hedge, piąta ranga, ze zmęczoną i spiętą twarzą. Jego wzrok był skierowany do przodu, pełen wyczekiwania zmieszanego z niepokojem. W duchu błagał: proszę, ukaż się, masko Hahoe.